Cześć Z B M, witajcie w N L F T V. Jak się czujecie w naszej lidze?
Bardzo dobrze.
Jak wam mecze wychodzą?
Generalnie mamy problem ze składem, ale widzimy pozytywne strony tego.
A jak wam się podoba liga?
No fajnie.
Dlaczego?
E, bo dużo się dzieje.
Ok.
Jeszcze granacik.
Jesteście bardziej fast czy furious?
Fast.
<laughs> Ok.
Zapraszamy na N L F nasze mamy.
A ty też zapraszasz na N L F naszą mamę?
Dobra.
Dzięki. Cześć Lew, powodzenia za czystą grę. Mam nadzieję, że wszyscy będą... Co się stało?
Nie będziecie nas kopać.
Ja zawsze, bo ja nie umiem grać, więc ja... Ci, co nie umieją grać, zawsze kopią, prawda? Śpiewacie coś, śpiewacie coś po wygranej zawsze, czy nic?
Tak.
Co śpiewacie?
Jeszcze jeden.
Cześć, najlżejsza drużyna w lidze.
Dzień dobry.
Najlżejsza.
Wracam do formy, może za dwa lata będę.
Udało się wygrać w końcu, bo to bo druga, druga wygrana dopiero nasza, także.
Generalnie...
A wy jesteście już gotowi na swoich przeciwników?
Wywiad? Pewnie, że jesteśmy to gotowi, ale jaki wynik by, będzie, to czas pokaże.
Tak. Jak wam się podoba liga na razie?
Liga, no może być, powiem ci, że dopiero gram tu trzy mecze, ale jako w niedzielę można wykorzystać czas wolny podczas gry.
mhm. Okej. Mhm. A to czyje? Czyje to?
Ukłony dla Turcji.
To twoje?
Tak. Nie przyznajesz się do syna!
O.
Bardzo ładnie, jak pójdzie na YouTube'a, bardzo ładnie.
Kurwa, nie wierzę.
Straciliście w ostatniej minucie bramkę?
Nie mam się ochoty wypowiadać na ten temat, bo ja jestem bardzo nerwowy.
Okej, jak chcecie nerwowy, zostawiam was dzisiaj. Panowie, w ostatniej minucie bramkę kto strzelił?
No,
Który to jest kolega? Uwaga na boisko.
Sylwek, Sylwek, no
Gdzie jest Sylwek? Gdzie jest Sylwek? Ty strzeliłeś bramkę w ostatniej sekundzie?
Tak, tak. Oczywiście.
Jak się czujesz jako bohater?
Mm, fantastycznie. Pierwszy raz zdobyłem bramkę remisującą, a wręcz zwycięską, że tak powiem.
Jeszcze raz?
Niedysponowani.
Chcecie, chcecie być w telewizji N L F czy...
No...
Mieliście osiemnastkę dzisiaj?
O, kawalerskie osiemnastka, no można to nawet osiemnastką nazwać.
Wiecie, że ta liga jest za Piastem Gliwice? Chcesz pocałować herb? Nie, pocałuj herb, pocałuj mur. Cała żernica z G K S, la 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 la. E, e, nasza stronka facebookowa, zapraszam do subskrypcji. Możesz zaprosić do subskrypcji?
Zapraszam serdecznie.
A możesz zaprosić do oglądania naszego kanału YouTube?
Zapraszam.
Nie.
A może masz, masz żonę? Tak. Fajnie. A ty co tak siedzisz sam?
Ja czekam na swój mecz.
Na swój mecz czekasz? A jak ci się podoba N L F T V?
Dobrze, bardzo.
Co, przeciwnik nas wypunktował, słabe punkty, brak organizacji gry w obronie. Pyknęli nas raz dwa, nie?
To mi się podoba, tylko dlaczego znowu Cała Naprzód przegrała?
Jak ci się podoba tutaj na tej nowej hali?
Spoko, fajnie jest.
Jeszcze raz, głośniej?
Lepiej niż na poprzedniej.
A czemu nie chcesz pokazać twarzy telewizją? Trzymaj, trzymaj. O, dobrze. Jaka jest jakość piłki dzisiaj, proszę pana?
Słabiutka.
A widział pan mecz Całej Naprzód?
No, też.
I jak się podobał?
Dzisiaj mierzycie?
Dzisiaj?
Tak.
Nie pamiętam.
A ty już byłeś w telewizji, czekaj, ty.
A ja pierwszy raz jestem w ogóle.
Z kim się mierzycie?
A żebym ja wiedział.
A w jakiej grasz drużynie?
A żebym ja to wiedział.
O, teraz trzeba było kręcić tą bramkę. To piękne okienko.
Ale może strzeli jeszcze. No powiedz.
Znaczy my przychodzimy, zamiatamy i wracamy do domu, nie?
Okej. O, jest Wiercigroch. To pewnie będzie zbieranina.
Takie trudne słowo. Za zapraszam do subskrypcji, subskrypcji <laughs> kanał N L F.
Dziękuję. Dobrze jest. Jak się czujecie?
Bardzo dobrze.
Jak, jaki wynik jest?
Jak na razie dobrze, panie kolego.
Psia mać. Psia mać. Przegraliśmy. Raz.
Dla, nie ma korupcji w N L F-ie, dlatego nie puściliśmy żadnej bramy.
Ja nie chciałem cię tak mocno kopnąć, ale wiesz.
Ja nie poczułem nawet.
Twoja drużyna kiedy wreszcie odpali, powiedz mi?
No niedługo.
Kiedy?
Dzisiaj.
Cześć.
Siema.
Nie, wynik jest niestety niedobry dla nas, ale myślę, że to wynika z tego, że nie gramy dobrze.
Na chwilę was zostawić samych i już wyrównaliście do dwa dwa.
Pewnie, tak, tak gramy. To jest nasza gra właśnie.
Chciałbym w końcu zdobyć punkt. Chociaż, chociaż jeden.
Tego ci życzę. Powiedz?
Jesteśmy Gibraltarem tej ligi.
Podejdź! To jest mecz z gatunku tych palce lizać. Wiele emocji.
Kontuzja stopy wyeliminowała mnie, bo po brawurowym ślizgu zostałem nadepnięty. No właśnie myślę...
cztery cztery, kapitalny mecz. Dziękujemy wam za to. Panie sędzio, ten mecz nie może skończyć się zwycięstwem żadnej ze stron chyba.
Ej, pokrycie!
Nie mogę teraz rozmawiać, bo mecz prowadzę.
Naprawdę dziękuję wam za te emocje, które nam dostarczycie. Jak było? dwa zero, dwa dwa, trzy dwa dla nich, trzy trzy, cztery trzy dla was, cztery cztery. No. Świetny mecz.
Nawet mnie nie denerwuj.
Proszę, skomentujcie ten mecz na gorąco. Przepraszam, potrzebuję twojej wypowiedzi. Wygrywaliście dwa zero, nagle przez chwilę przegrywaliście.
Ale widziałeś tą walkę?
No właśnie.
My nie przegrywamy. Nie ten sezon.
Mam taśmę. Zależy góry. Ciebie to dawno nie widziałem chyba. Panie sędzio, jak się pan czuje w nowej lidze?
Bardzo dobrze.
Dlaczego?
No, pogoda sprzyja.
Skarżą się bardzo? Pyskują bardzo, czy nie?
Nie, no tutaj jest niedzielna liga futsalu, to kultura ponad wszystko.
Loki, nie nauczyłeś swoich kolegów po trzech latach grania u nas, że się przebieramy w szatni?
Nie, bo możemy się pokazać, wiesz jak jest.
Chcesz pokazać klatę? Brawo! A koszulki macie, widzę, od Tiago, tak? Jak się czujecie w nich?
Bardzo dobrze, tylko się pocą.
Pocą się? Czy wy się pocicie?
Nie, one się pocą, a my razem z nimi.
Do kogo przyszłaś? Z którym Kubą? Którym?
To ja nie jestem Kuba.
Ty jesteś Kuba, tak? Przyznajesz się do niej?
Tak.
I co, jak się podoba w ogóle na N L F-ie?
Spoko.
Pozdrów Darię, może przyjdzie.
O, Darkę, pozdrawiamy, że przyszła kolejnym razem.
I jest jeszcze pan prezes N L F-u.
Witam serdecznie.
Proszę się przedstawić.
Nie wiem, czy jestem panem prezesem N L F-u, ale Łukasz Gorczyński.
Prezes?
Miło mi. Prezes Stowarzyszenia, nie N L F-u.
Stowarzyszenia?
Prezesem N L F-u jest bardziej tutaj koleżanka.
Koleżanka.
Ola.
Cześć Ola. Jak się masz? Dobrze, przedstawimy jeszcze raz, tylko tam jest nasze logo naszej organizacji.
Dwie ligi, dużo, mnóstwo ciekawych osób, mnóstwo ciekawego sportu, no i, i gramy, i gramy. Wydaje mi się, że jest to miejsce do tego, żeby się kilka talentów zrodziło. Jest miejsce dlatego, żeby trochę kilo, kilogramów spalić. No i przede wszystkim pomóc osobom niepełnosprawnym, bo to jest jakby cel główny wszystkich naszych przedsięwzięć, także podejrzewam, że każdy ma troszeczkę inne motywacje, żeby brać udział w tym jakby przedsięwzięciu. Jedni grają tu dlatego, że lubią piłkę, inni grają tu dlatego, że lubią pomoc.
Pani się podoba, jak mąż gra?
<laughs> Nie do końca. Ale przynajmniej to prawda, że tutaj przychodzi co niedziela.
A były podejrzenia, że gdzieś chodzi?
Tak, bo strój zawsze suchutki i pachnący wraca.